Słuchajcie, uderzamy do chyba najbardziej widowiskowej galerii Lafayette. Zobaczcie, jakie mają piękne dla dzieciaków instalacje przed sklepem. No nie ma lipy, jest naprawdę piknie. Widać, że ktoś to trochę mózgu użył. Prezenty, no słuchajcie, dla mnie, no. Ale dzieciaki są zachwycone. <laughs> Wspaniale to wygląda, odjazd. Dobra, lecimy na drugą, bo powiem wam, żeby tutaj się przedostać. Ludziska są, słuchajcie, śnięte jak ryby. Ale musimy się przebić. Ludziczary są zachwyceni. Jaka wścieklizna. No ale nie powiem. Jest to zacnie zrobione. Babcia tutaj, słuchajcie, to się chyba instalacja Ferrero Rocher brało w tym udział. Elegancja. Trochę blitu. Spadamy dalej, bo nas zaraz dzieciaki rozeszarpią. No proszę, patrzcie, tu jakieś ludzie jedyny. Słuchajcie, patrzcie, jakie małże. Perła, no proszę państwa. Ja się żem nie spodziewał, że oni mnie tutaj w Paryżu tak ugoszczą. Nie wiem, po co ten cennik tylko. Jimmy Choo, kiedyś słyszałem o tym, ale nie wiem, co tu gonią, słuchaj ta. No szampan już jest chyba schłodzony, jak gdyby. Mogę się czuć u siebie. Ulala, na bogato, lecą na bogato z tym homarem. Nie no, słuchajcie, jakiś ziomek tutaj, tu taka galeria, taki blik, słuchajcie, taki pieniądz. A on tu się wywalił z takimi chińskimi fajansami, no. Powiem wam, ktoś by mógł mu zwrócić uwagę, że no nie tędy droga. To jest, proszę państwa, tu jest robiony pieniądz, pieniądz, halo. Zaraz bijemy do środka, słuchajcie, tylko chyba muszę wrzucić na siebie taki bardziej wyjściowy smoking. Matko Boska, jaki tam jest pieniądz. Ludziska, słuchajcie, patrzcie. Kobiety, zobaczcie, te kobiety normalnie mydleją, co tu się wyrabia. Tutaj niby takie zachęcanie i słuchajcie, i patrzcie. I takie kobieciny patrzą i se myślą, no cholera, co poszło nie tak? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego to nie jest na moich pięknych licach? Ale jest bogato. Cenowo, no słuchajcie, no widzicie, jak to cenowo wygląda. Nie wiem, po to są chyba dla dzieci te torebki, no ludzie. Kobieciny nawet tu nic nie wrzucą. Nie Ludzie jedyni. Tu następne na bogato, jakieś pierścienie. No 380 euro, proszę Państwa. No tutaj, no to kurczę, ale że oni nawet robią to. Nie spodziewałem się, że nawet porcelany, słuchajcie. Jak to się pisze? Jason, Jezus Maria. Yves Saint Laurent, słuchajcie. Yves Saint Laurent, no troszeczkę się, proszę Państwa, troszeczkę się człowiek jednak obraca w tych kręgach. Zna się trochę. Tutaj mamy pudlową wariację. Nieźle zrobione to jest. Kobiecina nieźle świruje. <laughs> Ten pies już chyba coś nie halo jest z tym psem do końca. Nie no, dekoracje są brutalne, słuchajcie. Jak taki, jakby chyba to chodzi hotelowy pokój, nie? Kurczę, powiem wam, instalacje zrobione dla dzieciaków, a staruchy latają i się jarają tym tematem, ale jest to, no kurde, to jest wszystko tutaj mega świetnie przemyślane. Co wy na to? Świetnie jest to zrobione. Jeszcze, kurde, nie widziałem takich tych. Piesek, jakaś parówka, no nieźle to jest. Tu Chanel, proszę Państwa, wjeżdża. Ludzie, tu się nie można normalnie opanować. Dziewczyny już, patrzcie, na Sylwestra wyszykowane są. Nie wiem, jest dosyć chłodno. Dziewczyny, jest dosyć chłodno. Ja nie wiem, czy te kreacje są jak gdyby odpowiednie. Tutaj widzę na jabłka. Chyba dziewczyna jest na jabłka po prostu wystawiona, ale pewnie ten outfit, no to nie są tanie rzeczy. Zobaczcie, jakie to jest długie tam, łomatko. No dzieciaki znowu świrują, patrzcie. Chyba to jest w ogóle instalacja, rozwalamy hotel, coś mi się wydaje. Ale tu jest but, ale tu jest pieniądz, ludziska, ludziska. Tam jakaś kicia zwariowana. Kurde, ja sobie nawet nie chcę wyobrażać, jak dzieciaki się jarają tym tematem całym tutaj. Jak se myślą, nie? Żeby tam przytuliły te zwierzaki. Spadamy w to. Słuchajcie, wali tymi kasztanami, normalnie ostro jedzie, jak z ogniska takiego przejaranego. Tu już dzieciaki, widzę, się fascynują następną instalacją. Ekstra, nie? Zabawa w poduszki. Ale ktoś miał, kurde, patrzcie, wszystkie te w ogóle jazdy takie mega są proste, bo to jest proste.
Super, dla maluchów zrobili, zobaczcie, podejście takie. No i tak trzymać. Idziemy na tamtą stronę. Matko Boska, tu się nie da przejść, powiem wam. No nalazło się tu hołociny, co ja wam... Maluchy są zachwycone. A tu mamy miśki, słuchajcie, w tym przedziale normalnie. Podejrzewam, że te miśki kosztują swoje. To nie są takie, słuchajcie, pluszaki chińskie. Tutaj jest pieniądz. Ale ja się jaram tym. Nie wiem, powiem wam, że te wszystkie są dla dzieciaków porobione, a staruchy normalnie, takie jak i ja, się tu zatrzymują i się jarają tym wszystkim. Patrzcie, dzieciaki kwiczą już, matkę chce utopić, bo ona by chciała te zabawki dostać. Czajcie temat. Babcia macha. Babcia wyjeżdża, patrzcie. Nie no, zacnie jest to porobione. No maluchy to są normalnie jakby zahipnotyzowane tą całą akcją, co tu się wyprawia. Zobaczcie na miny tych dzieci. Niezastąpione. Tu mamy jakieś tańce. Ale wszystko takie, w ogóle pudle to się kojarzą mi zawsze z takim Paryżem, nie wiem jak wam. Zobaczcie na to dziecko. No nie, no ona jest zszokowana normalnie. I zresztą ja też. Ale ludzi się nalazło. Patrzcie, co tu się dzieje na tych wystawach. Obczajmy tu. Dziadek wnuka kręci. Ale ta jaka imprezowa babcia. Hehehe. Niezła jazda. Gęś jeszcze tu bierze udział. Nie, no weźcie, dajcie znaka w komentarzach, co myślicie o tych. Ja nie wiem, czy to jeszcze dekoracjami można w ogóle nazwać. No weźcie mi nawet nie mówcie, że nie można zrobić galerii sklepowym tanim kosztem. No przecież zobaczcie, jak to jest wszystko tu poogarniane. Galeria Lafayette, proszę Państwa. Welcome to the zakupowy jungle, to jest zakupowy szał. Nie wiem, czy my tu wchodzimy. Ja tu chciałem tę kopułę zobaczyć.
Ale nie wiem, którędy. Słuchajcie, podążamy za tłumem, ale te lampki są odwalone. Patrzcie, mam jakie tutaj mam, tu są co chwilę jakieś takie dla kieszonkowców akcje, oni tu działają. Sprytnie, ciach, ciach, portfele zmieniają właścicieli. No ludzie, ja się tutaj nie do końca znam, co się tu dzieje. Tu jak w dżungli, trzeba szybkim krokiem. Szybko, agresywnie, patrzcie. Ja nie wiem, jak oni tu ogarniają, słuchajcie, tych złodziei. Jest po prostu jacyś chyba ci inspektorzy na najwyższym poziomie tutaj działają. Galeria Lafayette, tam jest boczne wejście. Jezus Maria, Świętos Pańskos, ludziskos, widzitos, co tu się dzieje? Dior tam jakiś wywalony. A tu człowiek po prostu, on już jest załamany psychicznie. Cała karta wywalona, kobieta wlazła, słuchajcie. Pieniądze na wczasy, wszystko wywaliła. Chłop się załamał. Zaraz będzie musiał niestety dowalać znowu cały rok. Dobra, gdzieś musimy wbić i zobaczyć tą choinkę, halo. No cześć kochana, ty powiem ci, jesteś taka, widzę, delikatnie creepy. To się wydaje, słuchaj, tak, że to wszystko takie teges majonez, a to wszystko to jest ludziska pieniądz. To jest wszystko pieniądz. <laughs> Naprawdę można zrobić wystawę ludziska? No można. Nie musi to być fajans. Weźcie patrzajta i się uczta. Ja tu szukam w ogóle ten taras widokowy, ale powiem wam, mam delikatne problemy. Są ze wszystkim problemy. Największe są problemy z przedostaniem się gdziekolwiek. Tu jakieś ptaki tutu, ptaki tutu. Dzieciaki się miały zachwycać, a staruchy niestety. Największy tu udział biorą. Już polecieli do bogato. Ptaki tutu, ale ludziska nie odpuszczają, słuchajcie, poziom agresji strasznie wzrasta. Przemkniemy szybko. Ulala boska, ula ciotka wichura. Tu już jest chyba ostatnia wystawa.
Disco, chyba mają tutaj dziewczyny disco. Sylwester, słuchaj, ta Sylwester się już zaczął. Taki tutu, dudu, czy jakie tam, no, prezenty, ja jestem. Ja jestem, proszę, proszę Mikołaja. Ten Mikołaj też jakiś, słuchajcie, taki jakby sylwestrowy na sterydach, a tam jakaś Grażynka, patrzcie, taka skromna, wyskakuje. Halo, halo, dziewczyno. Przemkniemy szybko, elo. Ciuhu. Bonjour, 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 Tereska.
Regardez-moi.
Ja się tak zastanawiam.
Oh, pardon.
Matko Boska, powiem wam, czy te ludziska nie mają za bardzo co robić dzisiaj? Tylko tu się włóczyć? O, możliwe, że tu jest, słuchajcie, ta sukienka sprzedawana. Uuu, a tu jaki? Kto to jest? Nie wiem, jakiś taki Marcinek, jakiś taki Marcinek. Co to za ptaki są w ogóle? Moncler, Moncler. Powiem wam, ale już będę się powtarzał, ale tu jest, jakby ktoś był kieszonkowcem, słuchajcie, wbijajcie tutaj, tu jest po prostu prosta robota. Prosta robota. O, tutaj jeszcze się Krzysiek, widzę, rozkręcił sylwestrowo, ale nie, no jazda jest. Powiem, wystawa jest odwalona. Tu jeszcze ktoś się chowa chyba. Tu trzeba na szybko je mega agresywnie, słuchajcie, atakować. No pan mi się wpieprzył w kadr. No, ludziska są, powiem wam zdecydowanie, mega bezczelne. Kamera, kurde, poszła, a oni takie numery mi to odwalają. Słuchajcie, tutaj Christian Dior. Ja widzę, tam jest Cartier. No chyba jesteśmy, proszę państwa, w domu. Normalnie jesteśmy u siebie. Nie no, lecą totalnie na bogato, kurczę. I znowu ta kobieta, patrzcie w tym, owinięta tym obrusem albo kocem, ale to nie są tanie rzeczy, halo.
Dobra, bierzemy, nie bierzemy jeńców, przelatujemy. Tu jakieś takie, kurde, ale nieźle Dior się, powiem wam, no postarali się. Kurde, pokażę wam, patrzcie, tu są te torebki jakieś mają. No mają trochę, widać, że towar przyszedł. Ale zaraz wam pokażę, jak to cenowo wygląda, słuchajcie, patrzcie. Matko, ludziska na mnie, prom normalnie mi na plecy. Patrzcie, jak to wygląda cenowo. Słuchajcie. Nie wiem, czy was stać na to. Matko. Słuchajcie, tu jacyś, mi się wydaje, ludzie się zeszli. Udają, że ich stać. No też tak można. No jest, kurczę. No powiem wam, no nie ma biedy, cholera, no nie ma biedy. Proszę państwa, dobrze, że jest ten mój kanał. To chociaż możecie u mnie tutaj pooglądać troszeczkę, bo ja zdaję sobie sprawę, że was totalnie nie stać na ten temat. Matko jedyna. Jest torebka, proszę państwa, cena niepodana, żeby dziewczyny nie mdlały. Nie no, naprawdę nie wiem, co jest, kurczę, powodem, że oni nie podają cen. Czym to jest spowodowane? No tato, przecież to jest normalne, powiem wam, jak taka siatka z Lidla. No nie mówcie, że nie. Czy ta poduszka. Tam jakieś wiszą pawie, ludzie, co tu się wyrabia. Ostatnio, słuchajcie, coś podobnego normalnie przy śmietniku znalazłem. Zdecydowanie, no 100%. Patrzcie, ludziska płacą. Ile oni za to płacą? O co tu chodzi? Dziewczyny, o, moja matka kiedyś mi w przedszkolu kazała takie te podkolanówki nosić, a tu słuchajcie, teraz to jest wszystko na topie. Ludzie, ludzie, co tu się wyrabia? Matko jedyna. Okulary Diora, wszystko jest, słuchajcie, jest, ja nawet nie biorę do ręki, bo mnie zaraz posądzą, <laughs> że ja chcę to, słuchajcie, jak gdyby kolejka jest, kolejka się zrobiła nawet. Nie wiem w jakim celu, ale chyba nie w celu zakupowym. Nie no, po prostu powiem wam, przelot towarów i usług jest tutaj potężny.
Ja nawet nie znam tych marek. Dobra, ogólnie to przyszliśmy, żeby na górę wejść, proszę Państwa, po kopułę zobaczyć. Tu widzę, pan się uwija po prostu, ale tu już zrobili szlabany. Szlabany po prostu. Dziadostwo nie może. Ale te torby takie widzę, to zwykłe wszystko, słuchajcie. U nas na bazarku tam w Polsce takie spokojnie ukręcicie sobie. Tutaj, no tutaj są Gucci, proszę Państwa, to jest Gucci. No nie powiem, żeby mnie przytulił taki wózek. Na pewno jest parę złotych warty. Obczaimy tu, co tu się dzieje, czy was na to stać. Kobieta robiła zakup, powiem wam. Koleś tam pokazywał, czy się cena zgadza. I dostała lekki. Tu jest Prada, słuchajcie, Prada. No są takie marki, ja widzę, że wy nie za bardzo obcujecie w temacie. Ale ja byłem w Turcji jakiś czas temu, powiem wam, podobny sort mają, podobny i są ceny, no bo tutaj to nie ma. Ludzie lezą jakby chciały kupić, powiem wam. Ja to tam nie będę wydawał tu pieniędzy, ja jestem szalony. Co to jest w ogóle tutaj za marka, tu się nie znam. Jest jakaś miś przewozna Gucci, Gucci, nie? Gucci, słuchajcie, ale tu jest... To chyba jakieś wybrakowane, ja tu się nie będę kręcił. Matko boska. Matko jedyna, co tu się dzieje. Słuchajcie, jadę do góry, bo ja widzę, że tu się... Coś tu się kręci, słuchajcie, patrzcie. Za dużo tam na dole jednak biedoty się nalazło. Tam jeszcze na dole chyba toalety są. Atari 100 Games Deluxe. Ciekawe, czy to prawda. Czy to jest tylko taki fajans. Niestety muszę się, powiem wam, zatrzymać tutaj, bo te bałagany to takie moje dzieciństwo troszeczkę. Ale zobaczcie, jak w galerii można naprawdę... Tutaj myszki Miki mamy. Uuu, jak można zrobić coś ekskluzywnego z takich jakby zwykłych rzeczy, nie? To jest taka, mi się wydaje, bardziej bogata Ikea. Ile to taka panda kosztuje? Słuchajcie, patrzcie, wszędzie alarmy, nawet na takich miśkach. No przecież to było kiedyś w Polsce 20 lat temu. No słuchajcie, te lampy schodziły.
No ale tak się robi, słuchajcie, w Paryżu pieniądz. Tak się robi pieniądz. Dobra, idziemy, bo musimy w końcu znaleźć ten tarys widokowy, bo jak nie, to będzie słabo. O, kobieta udaje, słuchajcie, że się gdzieś śpieszy. Pewnie weszła w posiadanie czegoś. O, takie... Patrzcie, na klucze nawet takie bałagany sprzedają, zobaczcie. No nieźle. I to jest sprzedawanie rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebujemy. No nie no, otwieracz by się przydał, ale ile trzeba za taką przyjemność dać, proszę Państwa? No nie mam pojęcia. Dobra, dobra, proszę Państwa, idziemy, przecież to jest odcinek turystyczny, a nie zakupowy. Sekcja komentarzy oczywiście jest wasza. Pozdrawiam was z tego, nie wiem jak to nazwać, mega przepychu. Trzymajcie się, biedaki. Zrobię wam szeroki, szeroki w ogóle plan. Patrzcie, co się wyrabia. Matko Boska. Ludzie. Nie no, totalnie powiem wam, ludziska. Cholera, biedy tu nie ma, no idą. Idą po całości. Bo ta kopuła to już ludzkie pojęcia psychodzi. Słuchajcie, tu jest taka jazda, że normalnie nie wiadomo jak wyjść z tego sklepu. Ludziska już są chyba tak otumanione tymi markami w ogóle, jakby im, słuchajcie, obuchem ktoś w łeb tak walił konkretnie. Oni nie wiedzą, co się kurde kręci. Karty kredytowe to już są po prostu wykręcone jak szmata, słuchajcie, od podłogi. I widać w oczach taki jeszcze niedosyt. Ta dzicz nie ma końca, ludzie. Weźcie wy się do jasnej cholery, opanujcie, tu normalnie nie można przejść, ja już nie mogę wyjść stąd. Czuję się normalnie złapany, jakiś osaczony, powiem wam, w tej galerii. I chyba, nie wiem, albo mam wyjście, albo jest kibel, nie jestem pewien. No nie no, zobaczcie, te ludzie, co to wszystko tu cały czas napływa.
W jakim celu? Ludziska, czy tam są kible, czy tam jest wyjście? Proszę, żeby tam było wyjście. Muszę się uwolnić z tego szału. Ludzie jedyni. Masakra jakaś w ogóle. Pierwszy raz w takim czymś byłem i nie chcę już tego powtarzać absolutnie. Tutaj jakaś jest wyjście, nie, jakieś, słuchajcie, jakieś boczne. Całe szczęście zakupoholicy są cały czas jeszcze totalnie śnięci. Matko Boska, patrzcie, ja mówię, że tu jest wyjście. Zobaczcie, co tam się dzieje. To jest wyjście. Louis Vuitton. Atak na Louis Vuitton teraz jest tutaj. Ja pierniczę. Ale jestem na dobrym tropie. Tak, tak, jestem na wejściu. Słuchajcie, jest szansa, że za chwilę się uwolnię. Poznaję te marki, poznaję Cartier, tam jest Dior. Ludzie, ja nie jestem w stanie nawet sobie wyobrazić, jak oni ogarniają temat tutaj Louis Vuitton. No słuchajcie, tu kobieta na koniu tego, no i na jakiejś zebrze, zaraz wam pokażę, jak się tutaj dziewczyna lansuje, delikatnie lans leci. O Jezu, powiew świeżości, powiew ulicy, jestem uratowany. Ponownie sekcja komentarzy jest was aż, słuchajcie. Nie wiem, czy was kręcą takie filmy, bo dla mnie to jest po prostu... To jest dla mnie krwawy sport, normalnie dramat. To jest dramat. Teraz czuję się normalnie szczęśliwy, uwolniony od tych marek, od tego nie wiadomo po co czegoś. Dramat. Trzymajcie się.